Barki znów płyną do portu w Azotach. Transportują ogromne elementy na budowę nowej elektrowni w Rybniku.
Duże przedsięwzięcie na terenie Kędzierzyna-Koźla i przedsięwzięcie, które pokazuje nasze zasoby i walory. Wiele razy mówiło się o tym, że Kędzierzyn-Koźle jest świetnym miejscem na mapie, że łączy wiele dróg kolejowe, rzeczne, mamy bliskość dróg szybkiego ruchu, w związku z czym jesteśmy atrakcyjnym miejscem z perspektywy logistycznej. Nie tylko chemią Kędzierzyn-Koźle słynie, ale przez wiele lat był również istotnym węzłem kolejowym na mapie Polski. W tej chwili mamy zupełnie inne przedsięwzięcie w trakcie realizacji. Bardzo się cieszymy z zainteresowania naszym portem rzecznym w Kędzierzynie-Koźlu na terenie zakładów azotowych Kędzierzyn. Gabaryty na Odrze trochę wydawało mi się szalonym pomysłem, ale w połączeniu profesjonalistów, którzy lata pracują w tej branży, jako efekt tego współdziałania jest właśnie to przedsięwzięcie, czyli transport elementów bloku gazowego elektrowni Rybnik przez port w grupie Azoty Kędzierzyn do Rybnika. To już nie jest tylko kwestia czy, ale kiedy będą kolejne takie przedsięwzięcia. Tego się trzymam i biorę to za dobrą kartę również dla Grupy Azoty. Powiem tylko tyle, że pewnie Państwo już słyszeliście i widzieliście informacje publikowane przez Grupę Azoty, że jesteśmy w fazie integrowania wszystkich naszych zasobów logistycznych, co oznacza, że Grupa Azoty dostrzega wartość wszystkich aktywów, jakie posiadamy we wszystkich lokalizacjach, bo to jest od portu Polickiego, Gdańskiego, od nabrzeża w Gdyni przez terminale z szerokim torem w Siarkopolu, czy właśnie port rzeczny w Kędzierzynie, ale też bocznice kolejowe we wszystkich naszych lokalizacjach. Widzimy, jakie mamy zasoby, chcemy je jeszcze lepiej wykorzystywać. To dzisiejsze właśnie przedsięwzięcie, o którym mówimy więcej, to jest właśnie jeden z tych elementów wykorzystania tych bogactw, jakie w ramach Grupy Azoty posiadamy.
W 2023 już mieliśmy wstępnie opracowaną taką koncepcję dostaw dla tego projektu. Natomiast wiedzieliśmy, że konieczne jest wykorzystanie transportu śródlądowego, bo przy ładunkach ponadgabarytowych bardzo często nie ma tej alternatywy, czyli my musimy używać transportu śródlądowego i barek.
ponieważ nie byłoby możliwości w ogóle transportu. Patrząc na lokalizację elektrowni, wiedzieliśmy, że Kędzierzyn może być tym dobrym punktem, gdzie po prostu ograniczamy do minimum ten odcinek dla transportu drogowego. Jakie wąskie gardła, które mieliśmy, które już wyznaczyliśmy wtedy, to był ten nieczynny wiadukt kolejowy nad drogą 408, to Państwo będziecie doskonale wiedzieć. Okazało się właśnie, że to jest własność kopalni piasku, kotlarnia, ale jakby tutaj byliśmy też w tym samym kierunku, bo właściciel chciał ten wiadukt zdemontować. On już był przewidziany do demontażu. Więc to było takie wąskie gardło do wyjazdu i do zrealizowania transportu drogowego właśnie z terenu Azotów. Drugim wąskim gardłem mógł się okazać kanał Kędzierzyński, ale wykonaliśmy badanie, sondowanie i badanie batymetryczne tego kanału i okazało się, że te optymalne głębokości, jakie są wymagane do zanurzenia barek z tymi ładunkami ciężkimi, są jak najbardziej osiągalne i nawet nie musieliśmy tutaj nic robić. No i trzecim takim wąskim gardłem no to była ta trasa przejazdu po samym terenie, ponieważ wiemy, że to jest zakład tak przemysłowy i no tutaj się obawialiśmy, natomiast jakby nasze to doświadczone i fachowe oko dostrzegło, że można naprawdę pokonać te przeciwności. To ta trasa przejazdu od nabrzeża do bramy towarowej, ona zostanie, czyli te prześwity, powiększyliśmy prześwity innym rozwiązaniem, nie wkopując się, ale po prostu przebudowując rurociągi. I to rozwiązanie zostanie, czyli ten prześwit dla transportu drogowego i ta możliwość przejazdu ładunków dużych i ciężkich zostanie, więc jakby na przyszłość. Myślę, że znowu gdzieś ta wiara się taka pojawia właśnie ku temu, że ta żegluga może na Odrze funkcjonować i może działać, więc mam nadzieję, że to będzie szło właśnie w tym kierunku.
Dlaczego właśnie to miejsce, dlaczego droga wodna jest tak ważna? Każdy kilometr dłużej tego typu transporty wykonywane rzeką oznacza nie chcę powiedzieć milionowe, ale to są naprawdę wysokie kwoty oszczędności, jeżeli chodzi o koszty transportu, a tak naprawdę nawet nie koszty transportu drogowego, co ingerencja w infrastrukturę i przebudowa infrastruktury. Dlatego <clears throat> na początku, jak przyglądaliśmy się zawsze przed takim przetargiem, przed takim projektem, wykonywane jest takie tak zwane feasibility study, takie studium wykonalności, I to się robi zawsze parę lat do przodu. <clears throat> I dla nas jakby naturalnym miejscem, gdzie można to zrobić, był co innego. Tutaj od razu ja wiedziałem, że będziemy chcieli pracować z firmą Best Logistics i oni podsunęli nam to rozwiązanie. Tutaj ten Kędzierzyn. Ja na początku, jak pierwszy raz pomyślałem sobie, myślę, no tak, zakłady azotowe, nieużywany kanał, rurociągi, chemia, mówię, o Jezu, to jakaś abstrakcja. Po czym ta abstrakcja jest dzisiaj rozwiązaniem po prostu genialnym, bo ta lokalizacja tego miejsca to jest takie okno na południową Polskę, na Śląsk. Jeżeli zostanie utrzymana ta infrastruktura, to tak jak pani prezes powiedziała, to nie jest kwestia czy, tylko kwestia kiedy będą realizowane kolejne tego typu transporty. Pozytywnym zaskoczeniem był ten stan tego kanału. Kanał nieużywany, a myśmy się nastawili na pogłębianie, już przygotowywane były maszyny, rozwiązania, żeby ten kanał pogłębić. A to się okazało, że on jest prawie jak nowy. Nic nie musieliśmy przy nim robić. Więc to jest naturalne rozwiązanie po prostu dla tego typu transportów tutaj na południe Polski. Naprawdę bardzo będę zaskoczony, jeżeli w najbliższym czasie nie pojawią się kolejne tego typu rzeczy.
Patrząc na to, jak można połączyć siły, a w grupie zawsze się współpracuje lepiej, wierzymy, że ten Kędzierzyn na mapie logistycznej, jako ten węzeł łączący północ z południem, wschód z zachodem i wszystkie inne kierunki, będzie tutaj bardzo dobrym miejscem. I tak samo jak Grupa Azoty jako cała korporacja, cała grupa kapitałowa chce wykorzystywać te zasoby, tak samo lokalnie będziemy je też maksymalnie wykorzystywać, żeby one służyły nie tylko samej grupie, ale również stanowiły takie aktywa, na których, co tu dużo mówić, grupa może też zarabiać.
Dzisiaj, no, z tego co wiem, będziemy mieć okazję zobaczyć chyba największy i najtrudniejszy element, który tu przypłynął barkami i będziemy dzisiaj w nocy wyjeżdżać. To jest turbina gazowa. No, tak jak powiedziałem, to jest olbrzymi, prawie 400 ton waży element. <clears throat> Za parę dni, no trochę na szczęście byliśmy na to przygotowani, bufor jest bezpieczeństwa, za parę dni przypłynie też tutaj generator, też taki 400-tonowy i to są dwa najcięższe elementy i one tak naprawdę sprawiły nam najwięcej trudności, bo to ciężar w tym przypadku jest tutaj tym wyzwaniem, żeby nie uszkodzić infrastruktury, więc zaczęliśmy od mniejszych elementów, później jechały <clears throat> takie moduły, gdzie się ciepło jest wymieniane, moduły HRSG, one już wszystkie już dojechały na miejsce. Tutaj jeszcze będzie dwie turbiny, dwa generatory i dwa transformatory, tak?
To, co wieziemy, to są kluczowe elementy nowego bloku elektrowni, która jest budowana w Rybniku. To jest blok gazowy. I to są kluczowe elementy, czyli te największe, najcięższe. Zaczęliśmy, tak jak Tomek tutaj wspomniał, zaczęliśmy od modułów HRSG, to są moduły kotła odzyskowego. Dzisiaj Jest dla nas ważny dzień, bo ja lubię tak mówić, właśnie turbina to jest trochę takie serce bloku elektrowni.
Serce, dokładnie.
I dzisiaj właśnie tą turbinę, teraz tam ekipy już pracują na miejscu, na placu składowym. Trwa załadunek tej turbiny na specjalny zestaw transportowy i ona dzisiaj wieczorem ma wyjechać właśnie tutaj i zmierzać już w kierunku Rybnika.